Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Wielki Post to zawsze wymagania, to wyrzeczenia, to praca nad sobą, ale tutaj wydaje nam się, że Jezus trochę już tak idzie level wyżej. Mamy być miłosierni, jak Ojciec jest miłosierny, jak Bóg Ojciec. Przecież my nie jesteśmy Bogiem. Przecież my mamy swoje słabości, my mamy swoje problemy i my mamy być jak Ojciec miłosierny. I myślę, że Jezus, stawiając nam te wymagania, zaprasza nas do tego, byśmy nieustannie do tego dążyli. Nie chodzi mu o to, żebyśmy już w tym momencie się stali, chociaż właśnie, żebyśmy siebie zapytali, co robię, żeby właśnie takim być? Czy już w ogóle rozpocząłem taką drogę? Bo nie o to chodzi, żeby stawiać nam wymagania, które na pstryknięcie wypełnimy, ale stawiać takie wymagania, które czyni, będą czynić nas lepszymi. Zatem bądźmy miłosierni. Dobrego.